Dzień dobry, nazywam się Piotr Tułodziecki, jestem podleśniczym w leśnictwie Narzym. Znajdujemy się przed siedzibą Nadleśnictwa Dwukoły. Chciałbym zaprezentować Państwu tą oto kłodę bartną. Została ona stworzona w celach edukacyjnych i szkoleniowych. Ma ona za zadanie propagowanie bartnictwa. Wykonaliśmy dwie kłody bartne. Jedną widzimy tu, druga została umieszczona w lesie. Kłoda bartna została wykonana z drewna świerkowego. Tu widzimy, widzimy oko barci, przez które wlatują pszczoły. Jak można zauważyć, pszczoły bardzo pięknie noszą pyłek, gdyż jest to czas kwitnienia lipy. Tu z przodu barci widzimy oczkas, przez który wykonywane są wszelakie zabiegi, czy to czyszczenie barci, czy to poddawanie zimowego pokarmu na, na okres ten ciężki właśnie dla pszczół. Spróbujemy, spróbujemy yy, otworzyć to za chwileczkę. Yy, zobaczymy, czy nam się to uda i sprawdzimy kondycję tych pszczół, czy one mają się tu dobrze. Ale jeszcze wspomnę o tym, że one zostały tu zasiedlone sztucznie. Wpuściliśmy, wprowadziliśmy te pszczoły tu około miesiąca temu i zobaczymy postęp jaki, czy, czy są plastry odbudowane, yy, sprawdzimy, czy yy, stan i siłę rodziny, sprawdzimy, yy, czy matka dobrze czerwi i ogólnie, czy, czy, bar, czy im tu pasuje, czy, czy raczej yy, spróbujemy otworzyć, zobaczymy yy, stan naszej rodzinki. Najpierw podglądamy to, proszę bardzo. Zdejmiemy tutaj zatwór. Zobaczymy, czy nam się uda. Pszczoły pięknie to zakitowały. O, słychać. Pszczoły się niepokoją. Zobaczymy. Już tutaj można zobaczyć, jak sobie wychodzą. Trochę je uspokoimy delikatnie, żeby wiedziały, że my tu jesteśmy. Aha. I zobaczymy, co tutaj jest. Aha. Proszę bardzo. Pięknie. Pięknie śpią tutaj na długiej. Zobaczcie, proszę bardzo. Ładnie zabudowały. W tak niedługim czasie pryśniemy to tutaj do środka. Zobaczcie, jak pięknie zostały odbudowane komórki. Ile tu jest miodu. U góry widzimy świeżą zabudowę. Proszę bardzo. Super.
Tu na dole widzimy, tu na dole widzimy piękny czerw trutowy i tu z lewej strony, tu z lewej strony widzimy piękny czerw, z których będą kiedyś ładne robotnice. Proszę bardzo, ile tego miodu jest. Świeży miód przyniesiony najprawdopodobniej wielokilogramowy. Pięknie sobie tu radzą. Matki na pewno nie damy rady tu wyszukać w tym tłumie. Aha. O, pszczoły, jak widać, zachowują się spokojnie. Bez problemu byśmy sobie poradzili tu bez, bez czapki, bez, bez ochrony. Tak jak już mówiłem, zostały one wprowadzone e, tutaj sztucznie. Wiemy, co to za matka, wiemy, co to jest za rasa. I dlatego pozwoliliśmy sobie na tak delikatne ubranie. Super. Dobra. Dziękujemy. Znajdujemy się w leśnictwie Narzym. Tak jak wspomniałem poprzednio, widzimy tutaj drugą kłodę bartną, e, która jest powieszona na drzewie. E, podobnie zbudowana do poprzedniej, z tym, że zamysł jej jest inny. E, tamtą kłodę żeśmy zasiedlili sztucznie. Tutaj czekamy na pszczoły leśne. Ma, mamy nadzieję, że zasiedlą one w niedługim czasie. Póki co widać, że tych pszczół tu nie ma. No ale miejmy nadzieję, że będą i czekamy na nie z niecierpliwością. Jesteśmy w lesie. Widzimy pszczoły, które zasiedliły szczelinę pomiędzy korzeniami świerka. Miejmy nadzieję, że to są pszczoły leśne. Możemy tu zaobserwować, że pszczoły pięknie noszą pyłek.
I ja mam propozycję, że uciekajmy, ponieważ są dzikie. <laughs>